Gdy adwentowy wieczór nadchodzi, posłuchaj, słychać krok. Para wędrowców do nas przychodzi poprzez zimowy zmrok. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu. Święta Panienko stojąca w progu w chłodny zimowy czas, przychodzisz tu betlejemską drogą i pytasz, przyjmiesz nas. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu.
Witam Was bardzo serdecznie, szczęść Boże. To już drugi dzień drugiego tygodnia Adwentu. Jak Wam minęła niedziela, ta druga adwentowa? Pewnie wiele radości i w tę niedzielę było. No i też dzisiaj o radości będzie. Powstańmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przeczytamy dzisiaj fragment z proroka Izajasza z 35 rozdziału. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne, niech się rozraduje skacząc i wykrzykując z uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Szaronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym, odwagi. Nie bójcie się, oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze, spragniony kraj w krynicę wód. A badyle w kryjówkach, gdzie legały szakale, w trzcinę i sitowie. Będzie tam droga czysta, którą nazwą drogą świętą. Nie przejdzie nią nieczysty, gdy odbywa podróż, i głupi nie będą się tam wałęsać. Nie będzie tam lwa, ni zwierz najdzikszy nie wstąpi na nią, ani się tam nie znajdzie, ale tamtędy pójdą wyzwoleni. Odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie. Dziękuję Wam, że wysłuchaliście tego dłuższego fragmentu. Możecie usiąść.
Czym jest radość? Radość to postawa, w której człowiek całym sobą najpierw jest wdzięczny. Jeśli ktoś ma głupawkę, jeśli ktoś jest taki wesołkowaty, to jeszcze nie oznacza, że jest radosny. Czasami ludzie udają. Może spotkaliście się z tym w szkole, w klasie. Jest sobie taki jeden kolega z drugim i tam zrobią jakiegoś psikusa, a potem się wygłupiają, śmieją. Oni nie są radośni. Oni może mają jakąś głupawkę, może jest w nich tak zwana wesołkowatość, ale tak naprawdę czyniąc zło, nie można być radosnym. Radość ma swój początek zawsze we wdzięczności. Kiedy człowiek odkrywa, że coś otrzymał, wtedy w jego sercu pojawia się radość. I nie musi to być prezent. Tak jak te prezenty, które przyniósł wam święty Mikołaj. Ale to jest radość z tego powodu, że nie tylko ja, ale też inni są szczęśliwi. Wróćmy do tego tekstu z proroka Izajasza. To taki mądry człowiek, który wiele set lat przed narodzeniem Pana Jezusa zapowiedział, że Pan Jezus przyjdzie na świat, że zamieszka pośród nas. Opowiedział o radości z przyjścia Pana Jezusa, pokazując, jak się zmienia świat. Z tego świata martwego, takiego umierającego, w ten świat pełen życia, zieleni, kolorów. Pamiętacie tegoroczne trawniki? Ja pamiętam, nawet kiedy już przyjechałem do Konarzewa i od 1 sierpnia mieszkałem na probostwie w Konarzewie, to był taki czas, że wieczorami brałem wąż z wodą i podlewałem trawniki. Dlatego, że wszystko wyschło. Było tak mocne słońce, że już trawa nie miała skąd brać sił do życia.
Pewnie macie takie doświadczenie, może tata, może dziadek, a może ktoś jeszcze w domu też dba w ten sposób o wasz trawnik, jeśli taki macie przy domu, a może mama, babcia, może starsze rodzeństwo dbają też o to, co zwykle wiosną się sieje, aby później wyrosło jako piękne kwiaty, warzywa w waszym ogródku. O, ci, co mają ogródki, to mają szczęście. Ale wiemy, że kiedy prorok Izajasz mówi o tym, że coś się zazieleniło, coś rozkwitło, coś przynosi życie, to znaczy, że się zmieniło dlatego, bo okoliczności się zmieniły. My wiemy, gdzie jest źródło radości, tej prawdziwej radości w sercu. Tym źródłem jest Pan Jezus. Dlatego, kiedy przychodzisz na mszę świętą, na Eucharystię, czy ubierając się już w domu, masz w swoim sercu radość? Idę na spotkanie z najlepszym przyjacielem. Idziemy całą rodziną. I radość jest w sercu także z tego powodu, że to, co było takie więdnące, takie usychające, na przykład lenistwo brata, jakieś złe słowo skierowane do rodziców, to wszystko jest powód do tego, żeby coś tam uschło w waszym domu. Zostaje ożywione wspólnym najpierw wyjściem, a później przebywaniem w Kościele, na Eucharystii. Eucharystia, te porównania są zawsze słabe, ale to tak jakby właśnie polać wodą na ten trawnik, na ten ogródek, żeby tam było życie, żeby nasze życie było pełne zieleni, kolorów, radości. O tym mówi nam dzisiaj Boże Słowo i to dzisiaj dostrzegamy też w mszy świętej, w Eucharystii. No i zadanie. Zadanie dla tych, którzy sami mają radość w sercu. A więc dla ciebie i dla ciebie. Spróbujcie jutro, czyli we wtorek, odszukać w swoim najbliższym otoczeniu osoby, które są smutne.
Oby nie były smutne z waszego powodu. Spróbujcie je odszukać i uczynić coś, żeby przywrócić im radość. Sprawcie im radość. Może to być jedna osoba, może to być kilka osób. Zadanie nie jest łatwe, ale mówię wam, efekty będą wspaniałe. Znaleźć smutną osobę i sprawić, aby pojawił się na jej ustach, na jej twarzy uśmiech. Ale przede wszystkim, aby radość zamieszkała na nowo w sercu tej osoby. I za tych wszystkich smutnych teraz się pomodlimy. Powstańmy. Dobry Boże, czasami sami jesteśmy smutni. Z różnych powodów. Wypowiedzianego słowa, zmęczenia, bo coś się nie udało. Smutek przychodzi też tak nagle. Niektórzy mówią, że jak słońca brakuje, to wtedy człowiek jest taki przygnębiony, smutny. Ale to wszystko przemija, kiedy, Panie Jezu, spotykamy Ciebie. Chcemy pomodlić się za wszystkich smutnych. Teraz, w czasie pandemii, tak wielu ludzi jest przygnębionych i smutnych. Modlimy się słowami, których nas nauczyłeś. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Polecamy się także opiece Matki Jezusa, Maryi. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Moi kochani, uśmiechamy się do siebie, tak od ucha do ucha i z tym uśmiechem na twarzy przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie z uśmiechem, a jutro pocieszajcie smutnych.